Przyznam, że segment wytrzymałych smartfonów jest bardzo ubogi. Motorola chce to uzupełnić i tak powstała reaktywacja Motorola Defy, czyli smartfona odpornego na wodę i wiele, wiele więcej. Zacząłbym od tego, że Motorola Defy jest telefonem spóźnionym. Kiedy najbardziej sprzedają się takie urządzenia? Ano latem, więc wprowadzenie tego modelu na rynek powinno odbyć się kilka miesięcy temu, bo na kolejne wakacje ten model będzie starawy przez podzespoły, które tutaj umieszczono. Po kolei. Ten model ma być czymś pomiędzy normalnym telefonem a tymi super pancernymi konstrukcjami. Do jego stworzenia wykorzystano gumę oraz plastik. Guma bądź plastik gumopodobny. Takie czasy, że można się łatwo pomylić. Ma wyżłobienia przypominające mi osobiście taką trochę oponę. Taka faktura na pewno poprawia chwyt, a to ważne, bo telefon nie jest mały. Ba, rzekłbym, że jest ogromny. W wielu ekstremalnych warunkach potrzebna jest obsługa telefonu jedną ręką, więc nie rozumiem, czemu na siłę pchano tutaj tak duży ekran, gdy wiadomo, że obudowa i tak dodatkowo urośnie przez szereg zabezpieczeń. Tył trudno będzie mu zarysować czy coś mu zrobić, z wyłączeniem tej matowej wysepki w prawym dolnym rogu, która, uwaga, rysuje się nawet od paznokcia. Dziwne posunięcie. Podobną wytrzymałość ma ramka otaczająca skaner odcisków palców, z której lakier wygryzł się po jednej wizycie w damskiej torebce. Obudowa została wyposażona w uchwyt na smycz i na jednym boku ścięcie jest ostre w przeciwieństwie do pozostałych. Dostajecie w zestawie smycz na rękę, co może być przydatne w jakichś wodnych szaleństwach, żeby telefon wraz z falą wam nie odpłynął. Nie wiem czemu, ale w moim zestawie jej nie było, ale zapewniane jest, że w sprzedażowych pudełkach takową znajdziecie. Telefon otrzymał certyfikat I P sześćdziesiąt osiem, także możemy go zamoczyć w wodzie do półtora metra na trzydzieści minut. Jest również certyfikat militarny i deklaracja Motorola, że telefon można upuszczać bez strachu do metra i osiemdziesięciu centymetrów na stal, czyli nie na jakiś tam żużelek w ogrodzie. Sama obudowa ma podwójne uszczelnienie, telefon zniesie temperatury w granicach minus trzydzieści do plus siedemdziesięciu stopni przez trzydzieści minut. Odporność jest spoko, dziwią mnie tylko te dziwne uchybienia w obudowie. Bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie obecność szkła Gorilla Glass Victus na froncie o grubości siedemdziesiąt milimetrów, która jest przewidziana obecnie dla flagowych smartfonów. Nad ekranem jest półmilimetrowa ramka ochraniająca dodatkowo ekran przed upadkiem. Za to brawo tym bardziej, że nie zapomniano o powłoce oleofobowej przeciw przetłuszczeniu się ekranu. Problem pojawia się przy mówieniu o tym, co znajduje się pod tym szkłem. Ekran H D w tej cenie jest trudny do wybaczenia i nie wiem, czy da się znaleźć na to wytłumaczenie. Przekątna ekranu sześć i pół cala to sporo, gdy ramki dookoła ekranu są tak duże. Kolory na ekranie to normalna klasa L C D I P S z lekko dodatkowo podkręconymi czerniami. Kolory są akceptowalne, natomiast trochę wyższe podświetlenie byłoby wskazane. W ustawieniach są trzy tryby do wyboru i na tym przygoda z ekranem się kończy. Biorąc pod uwagę koszty związane z certyfikatami, szczelnością i tak dalej, to na pewno nie oczekiwałbym tutaj Super AMOLEDa, ale trochę lepszy I P S jednak tutaj powinien się znaleźć. Dodajmy również, że nie mamy wyższego odświeżenia ekranu, mimo że jest to ekran L C D.
Motorola przyszperała swoje magazyny w poszukiwaniu nadwyżek procesorów i okazało się, że najwięcej pozostało Snapdragonów sześćset sześćdziesiąt dwa. Taką historię można sobie w głowie ułożyć do tego modelu. Procesor ten towarzyszył Motorola Moto G dziewięć Play, Moto G trzydzieści, Moto G dziewięć Power dwa tysiące dwadzieścia jeden, jak i tej starszej i podejrzewam, że to nie jest koniec. Do towarzystwa otrzymał on cztery gigabajty ramu i sześćdziesiąt cztery gigabajty na pliki, czyli takie absolutne minimum egzystencjalne w obecnych czasach. W trakcie codziennego użytkowania obudowa robi się trochę cieplejsza. Stawia to pod znakiem zapytania pracę systemu. Czy Motorola ze swoją bardzo dobrą optymalizacją poradzi sobie z tym wyzwaniem? Trudno mi na to jednoznacznie odpowiedzieć. Ten telefon nie działa dobrze, ale źle to też byłoby nadużycie. Nie ma pełnej płynności, ale to, co trzeba zrobić na tym telefonie, wykona się bez irytacji. Pytanie tylko, czy po czasie to się nie zmieni. Zacznijmy od tego, że drugi telefon z rzędu, który testuję, nie ma Androida jedenaście i to drugi z segmentu wszystkoodpornych. Come on, co jest? Motorola mówi o aktualizacji do Androida jedenaście, ale takowej ja nie doczekałem. Jak widzicie na załączonym obrazku, z animacjami Defy się nie do końca lubi, więc najlepiej je wyłączyć w opcjach programisty. Jest to lekarstwo na obecne problemy tego modelu. Wielozadaniowość działa jak cię mogę, ale więcej ramu niestety nie posiadamy, aby się przydało. Motka otrzymała skaner odcisków palców umieszczony z tyłu obudowy. Nie jest on dobrze wyczuwalny pod palcem, bo znajduje się na niewielkim zagłębieniu, ale mimo to mój palec bez problemu lądował w to miejsce. Nie da się ukryć, jego skuteczność jest średnia, a szybkość reakcji nie najlepsza. Podobnie można opisać rozpoznawanie twarzy, na które należy poczekać nawet kilka sekund przy dobrym oświetleniu. Z tego względu niejednokrotnie posiłkowałem się wpisywaniem zwykłego kodu na ekranie blokady. W smartfonie do nietypowych zadań uważam, że głośność głośnika jest ważniejsza niż jego jakość. W tej cenie wśród normalnych smartfonów można spokojnie znaleźć stereo, tutaj krzykacz jest pojedynczy. Jego donośność jest fajna, przy tym jakość nie kaleczy uszu, także to ode mnie mały plusik. Motorola pozostawiła jacka trzy i pół milimetra na obudowie. Na słuchawkach telefon gra zupełnie zwyczajnie. Niczym ten dźwięk nie wyróżnia się na plus czy też minus. W ustawieniach są opcje dźwięku przestrzennego. Tutaj można się pobawić, ale nie widzę ręcznego equalizera wbudowanego w system. Taki, a nie inny procesor wyeliminował możliwość umieszczenia pięć G w tym telefonie. Sieć Wi-Fi działa dobrze, tak jak i L T E. Jakość rozmów jest zwyczajna, naturalnie mamy też N F C. G P S i wskazania kierunkowe czasami nieco wariują. Szczególnie to drugie. Motorola umieściła tutaj baterię o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin.
Deklaruje jednocześnie pracę do dwóch dni i to się pokrywa z tym, co uzyskiwałem, bo więcej niż dwa dni to nie wiem, przy jakim użytkowaniu jest możliwe. Około sześć godzin pracy na ekranie to standardowy wynik przy wykorzystaniu L T E, jak i Wi-Fi. Osobiście skłaniałbym się do stwierdzenia, że w zasięgu jest raczej takie półtora dnia pracy. Ładowanie dwadzieścia watów naładuje telefon w trzydzieści minut do około trzydziestu procent, także tutaj też trzeba się w cierpliwość uzbroić. Sam port U S B C jest uszczelniony i nie wymaga dodatkowych zaślepek. Z tyłu mamy cztery okręgi, są trzy aparaty, a tak naprawdę tylko jeden. Dwa pozostałe to dwumegapikselówki do pomiaru głębi oraz makro, także z nich nic sensownego nie zrobicie. Główna matryca ma czterdzieści osiem megapikseli i wygląda na to, że jest to podstawowy obiektyw. Szkoda, że pominięto szeroki kąt, bo skoro ma to być smartfon nieco bardziej użytkowy, to w aktywnym życiu taki aparat naprawdę super się sprawuje. Na fotkach jest sporo szumów, nawet tych za dnia. Detali brakuje po przybliżeniu i z różnych elementów tworzą się kontury z gładkimi powierzchniami. Motorola lubuje się w bladych kolorach, także o dziwo nasycenia tym zdjęciom również brakuje, a nie pamiętam, kiedy ostatni raz producent przegiął w tym aspekcie akurat w tę stronę. Oczywiście można i zrobić całkiem przyzwoite zdjęcia, szczególnie z bliska, gdy telefon nie musi wytężać swoich zdolności, wyciągając mocno dynamikę, z którą też sobie tak przesadnie dobrze nie radzi. To na pewno nie jest aparat do częstego wykorzystywania, ale okazjonalnego pstryknięcia jakiejś jednej fotki. W nocy automat potrafi wejść w długie naświetlania, które trwa tyle co w trybie nocnym. O dziwo tryb nocny lepiej sobie radzi w dużej ciemności niż w warunkach nocnego miasta. Gdy jest trochę światła, to niewiele się dzieje poza odszumianiem zdjęcia, a czasem nawet ostrość potrafi być gorsza niż w automacie. Tryby nie są powtarzalne i najlepiej zawsze jest robić dwie fotki, bo któraś z nich ma szansę być całkiem niezła. Przedni cykacz ma osiem megapikseli, nie wiem co ta Motorola ma z kolorami. Tutaj też bywają one blade, jeżeli jest mało światła. W przeciwnym wypadku są odpowiednio podbite. Fajnie, że tryb portretowy nie przepala tła, które jest bardzo dobrze wycinane, o ile w uszach nie mamy słuchawek. Informacji na fotkach jest wystarczająco, ale na waszym miejscu unikałbym zaciemnionych miejsc do takich pstryków. Filmy maksymalnie nagramy w Full H D przy sześćdziesięciu klatkach. Brakuje cztery K, to rozczarowujące. Stabilizacja elektroniczna działa znośnie jak na możliwości tego procesora. Na filmach jest przekręcony kontrast, także wideo moim zdaniem podziela los zdjęć. Trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że ten telefon nie jest smartfonem uniwersalnym i do takich zadań nie należy go traktować, zresztą tak samo jak Hammera, którego ostatnio testowałem na kanale. Motorola Defy ma tą różnicę, że mimo wszystko do codziennego użytkowania plus jakieś tam hardkorowe wypady jest dużo rozsądniejszym wyborem niż właśnie Hammer, czy też brać z Chin typu Ulefony, bo mimo wszystko jest w stanie zaoferować trochę więcej. Oczywiście przed zakupem tego telefonu trzeba wziąć pod uwagę, co tak naprawdę potrzebujecie i jak często będziecie z nim podróżować w miejsca, w które wymagają bardziej odpornego na wszystkie rzeczy, które są dookoła smartfona.
To wszystko ode mnie, jak słuchać, ja dalej idę się kurować, a tym, którzy chcą kupić nowego smartfona, życzę powodzenia w poszukiwaniach. Cześć i do następnego odcinka.